Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Aron BlooTV, a w tym odcinku pokażę wam taki wielki zestaw z serii LEGO Marvel Super Heroes. Jest to zestaw Attack on Avengers Tower, czyli atak na wieżę Avengersów o numerze siedem sześć zero trzy osiem. Pudełko jest wielkie, więc no tak wygląda. Muszę tak troszkę, no wiecie, się nie mieści mi w kadrze. Figurki, jakie są w tym zestawie, to Iron Man Mark czterdzieści pięć, Thor, dwóch Iron Legion, czyli dwóch takich e, żelaznych legionistów i Ultron Mark jeden. Tak wygląda tył pudełka. Tutaj wam tam pokażę te wszystkie, o, od góry do dołu. Tutaj macie różne funkcje, ukryty pistolet, tam Medicenter, inne rzeczy, wszystko wam pokażę. Tutaj się też Ultron buduje. Dobra. To wywalmy gdzieś pudełko. I teraz zanim przejdziemy do zestawu, to od razu jeszcze wam chcę pokazać książeczki. Są dwie książeczki, w sensie dwie instrukcje. Instrukcja jeden i instrukcja dwa. Obie po prostu instrukcja jak instrukcja, prawda? Jak zbudować. Tutaj jest odsyłacz do drugiej części instrukcji. I w drugiej instrukcji, chyba trochę grubszej od pierwszej, już tam z tyłu mamy jakieś różne pokazane zestawy. To samo co było... Ups, prawie wyszedłem z kadru. To, to samo co było w tamtej instrukcji, prawda, te różne zestawy z Avengers Czas Ultrona. I tak samo jak w tamtym poprzednim zestawie mamy też komiks, który już wam wcześniej pokazywałem, ale jeżeli nie oglądaliście tamtego materiału, to też wam pokażę. Jak najdalej chcę, żebyście zobaczyli tam jak najwięcej. Nie będę wam całego tego komiksu pokazywał, tylko tak prowizorycznie, wiecie, tak z wierzchu. O, no i figurki do zaznaczenia, które już mamy. Ja jeszcze chyba nie, nie zdążyłem zaznaczyć. No i okej. Przejdźmy do całej wieży i ja to chyba będę nagrywał od góry. Od góry to wygląda, to jest lampka moja, odsunę ją troszkę. E, tak to wygląda od góry.
Tutaj mamy taras. Do dołu. Teraz wam pokażę tą wieżę ze wszystkich możliwych stron. Tutaj mamy to wszystko, to są naklejki. I trochę się namęczyłem, żeby je przyczepić. Radzę wam uważnie te naklejki przyklejać, bo jak nie będziecie się do tego przykładać, to sobie możecie rozwalić zestaw. W sensie, no nie będą równo i to będzie brzydko wyglądało. Okej. Dobra. I jeszcze z drugiej strony. Z drugiej strony jeszcze. Okej. Dobra. To może zaczniemy, sam nie wiem, czy od figurek, czy nie. Może po prostu zróbmy tak, że będę wam pokazywał figurki od dołu. Czyli po prostu przejdźmy sobie najpierw od dołu. Albo nie, dobra, może najpierw wam pokażę wszystkie figurki, a potem przejdziemy do wieży jednak, tak będzie lepiej. Tak będzie lepiej. Ups, czekajcie. Jest to naprawdę bardzo fajny zestaw. Ja go kupiłem za dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Czy tam dwieście dziewięćdziesiąt w sklepie Nasze Zabawki. Też polecam ten sklep. Ej, chwileczkę, dobra. Odstawmy sobie najpierw wieżę na bok i przejdźmy do postaci może. Pierwszą postacią, jaką wam pokażę, jest Iron Man Mark czterdzieści pięć, o ile się nie mylę. I tak on właśnie wygląda. Ma nowy design zbroi. Mi się bardzo ten design podoba. Tak wygląda też tył. I pod hełmem ma, prawda, taką tradycyjną główkę. Podwójna główka. I też ta postać ma... Ja tutaj sobie troszkę z taki magazyn zrobiłem, bo tutaj bardzo dużo było zapasowych tych, wiecie, zapasowych tych części.
Takich do latania. Poza tym ja nie lubię jakoś, nie wiem, mi jakoś tak bardzo się nie podobają te postacie, jak mają poprzyczepiane tyle tych wszystkich rzeczy. Więc ja po prostu, no, preferuję normalny taki tradycyjny wygląd tych figurek. Ale już wam pokażę, jak to wygląda. Po prostu dajecie te takie niebieskie żetony tutaj i odwracacie ręce. No i po prostu wtedy możecie sobie tym Iron Manem latać, nie? Udawać, że ten Iron Man lata, walczy z Ultronem, coś takiego. Ja już na razie tego nie będę zdejmował. Po prostu położę to sobie o tutaj. I tak, teraz kolejną figurką jest Thor. Jest to dokładnie taki sam Thor jak ten Thor z poprzedniego zestawu, więc tak, mam dwóch Thorów. Jak ktoś chętny na wymianę. Nie, no żartuję, no przecież adresu swojego wam nie podam, chyba że jesteście z Warszawy. To ewentualnie mógłbym się tam z kimś spotkać gdzieś. Ale dobra, tam mniejsza z tym. Eee, prawda, Thor podob-, taki, znaczy trochę zmieniony niż ten z wersji z dwa tysiące dwunastego roku. Pelerynka taka miękka, żółte włosy, podwójna główka. No i oczywiście Mjolnir, czyli ten młot. Postawię go obok tam Ironmana. Czekajcie, dobra. A, dobra, i tak się przewróci. Jeszcze tak, teraz mamy dwóch żelaznych legionistów, czyli Iron Legion. Pokażę wam jednego, bo oni są dokładnie identyczni. Naprawdę powiem wam, fajny wygląd figurki, takie ciemnogranatowy hełm połączony ze złotem, bardzo to ładnie wygląda. I główka jest taka, jak ma Ultron Prime i Ultron Ultimate Ultron, czyli... E, czyli... <laughs> czyli wam nie pokażę. E, poczekajcie, może... Mm, bo tutaj się coś przyczepiło, przyczepił się ten hełm. Kurczę. O, dobra. To na przykładzie tego drugiego wam pokażę, jak ta główka wygląda. O, taka pomarańczowa, przezroczysta głowa z takimi kropeczkami po dwóch stronach.
Naprawdę fajnie to wygląda. Mają tak samo jak Iron Man takie do latania, tylko że w kolorze czerwonym. E, biało-granatowy cały strój. Znaczek Avengersów tutaj. Możecie się dokładnie przypatrzeć, tak samo też tu. To prawda, taki wygląda tors, główkę już pokazałem, czerwone takie klocki. I jeszcze tył figurki ma taki wygląd. I mamy ich dwóch. Oni tam mają taką swoją specjalną komorę, w której oni tam sobie siedzą. I przejdziemy do niej, jak będę pokazywał wieżę. I ostatnia figurka, jedna w sumie chyba z lepszych figurek, to jest Ultron Mark jeden. I jak możecie zobaczyć, to ma takie skrawki jak tamten wcześniejszy, bo to jest w sumie, no można powiedzieć taki legionista, tylko chyba on sobie przyjął ciało legionisty, tylko takiego rozwalonego. I naprawdę ciekawa bardzo główka, to jest naprawdę fajna głowa, jest cała przezroczysta z nadrukowanym takim właśnie wyglądem złotym twarzy z takim niebieskim. Tutaj jakby takie przewody połamane, zniszczone, bo on w filmie miał hełm, ale właśnie Lego zamiast zrobić hełm, to zrobiło, zrobiło taki, taką ciekawą, normalną, przezroczystą główkę z takim designem, jakby to był hełm. Więc naprawdę to bardzo się dobrze prezentuje. Tył figurki, prawda? Tak wygląda, kolejne jakieś przewody. Jedna ręka taka czarna z szarą dłonią, a druga biała z niebieskim, czyli no czyli tak jak ten legionista, prawda? I on ma, on tutaj ma, czekajcie, on tutaj ma takie do latania ciemno-niebieskie takie klocki. Zaraz wam zaprezentuję. O, tak on właśnie wygląda z tymi niebieskimi klockami. I zaraz wam też pokażę, jakie on ma tam różne rzeczy. No, w swojej, znaczy w tej wieży. To jest wieża Avengersów. Dobra. Przejdźmy najpierw do środka wieży. W środku wieża ma tutaj taki, taką wydzieloną przestrzeń dla tych legionistów. Tutaj widzimy gaśnicę. Tutaj jest numer jeden, numer dwa, ci legioniści. Wam najpierw pokażę to wewnątrz i z zewnątrz. I tutaj mamy Medicenter, yy, czyli jakby taki, no wiecie, taką medyczną rzecz.
Tutaj mamy jakąś analizę, to jest takie łoże jakby, coś jak takie nosze, one są tutaj przyczepione. Poduszeczka taka i tutaj mamy wysuwane takie kieszenie, znaczy szuflady, w których jest taka strzykawka. I takie strzykawki są dwie, więc na górze mam identyczną, bo były dwie dołączone. Tutaj mamy jeszcze kroplówkę. O ile się nie mylę, to jest kroplówka, czy coś, co wygląda, no coś, co wygląda jak kroplówka. Coś takiego. Tutaj tak nie za bardzo widać tą część. Może pokażę z drugiej strony. O taka, no widzicie, takie srebrne i tam taki biały klocek jest na górze, znaczy przezroczyste. I zaraz poczekajcie, zatrzymam na pauzę, bo jeszcze jednej rzeczy zapomniałem. Dobra, jestem już z powrotem. Zapomniałem po prostu powiedzieć, że Iron Man ma w tym zestawie jeszcze dołączone czarne włosy. Prawda, takie normalne czarne włosy i wtedy możecie położyć go sobie tutaj. Możecie go sobie wtedy tutaj położyć. Nóżki idealnie wchodzą w te takie otwory. I wtedy tutaj on ma taką poduszeczkę pod głowę. Czekajcie, nieźle to zrobiłem. Troszkę bliżej. Czekajcie. Mm. Nie, no dobrze, okej. I tutaj właśnie on ma ta, tak, tą taką poduszkę pod głowę. I wtedy tutaj jest, wiecie, taka analiza jego i ta kroplówka. Więc możecie sobie go tutaj postawić. Ale ja tutaj wolę, o, normalną główkę Ironmana położyć. A tu na razie położę włosy. I teraz tak, z drugiej strony pokażę wam, o, ten dół. Medicenter już wam pokazywałem, wygląda on po prostu przez szkło, tak. A teraz ważna funkcja tutaj. O, tutaj ci żelaźni legioniści. Co prawda pomyliłem się tutaj z naklejką, ale dla mnie to nie szkodzi, bo ta powinna być tu, ale dla mnie to nie ma żadnej różnicy, nawet lepiej to wygląda według mnie. Te szyby tutaj wyjeżdżają do przodu. Można je opuścić. I wtedy tutaj właśnie są ci legioniści. Czekajcie, włożę ich tutaj. O, i wtedy... I to wszystko generalnie są naklejki, zapomniałem powiedzieć, te paski. Wtedy tamten jest jeden, tamten jest dwa. Możecie ich sobie wsunąć, wysunąć i zamknąć te takie szklane pudła, znaczy szklane te szyby. Jeżeli chcecie, żeby wylecieli na misję, to możecie ich tak, wiecie, zrobić. Powiem wam, fajna sprawa i mi się to bardzo podoba. Myślę, że to się sprawdzę. Przechodzimy na piętro środkowe. Po lewej mamy pokój, w którym tworzy się Ultron. Jakby są takie dwa tutaj, takie dwa mechaniczne ramiona, którymi możemy tego Ultrona zbudować. I zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Najpierw dajmy Ultrona. Trochę nie po kolei to zrobię. Że jak już Ultron jest ukończony, możecie sobie obracać. Wtedy możecie go sobie tak dać na taką pozycję gotowości. I wtedy on swoją mocą może rozwalić szyby i uciec. Tutaj mamy z tej strony takie o, jinxy z dwóch stron. I teraz to wygląda tak, że o, to bardzo fajnie wygląda, że on jakby swoją mocą wyrzuca te szyby i może sobie ojć, i może sobie ach, <laughs> o, nóżka odpadła. Znaczy te niebieskie. Jak już wywali te szyby, to może sobie wylecieć i zwiać. No, tak to właśnie wygląda. Tutaj mamy takie cztery szare klocki. I teraz to możemy włożyć z powrotem. Wiecie, jak te jinxy działają, po prostu to, to wypycha to i to wypada. I to też jest fajna taka rzecz. Fajna rzecz, czekajcie, to włożę tutaj z powrotem. Okej. A już tutaj mi brakuje miejsca w tej mojej przechowalni tych wszystkich rzeczy. Może po prostu to sobie tu włożę. Czekajcie, ja tak wam pokazuję, bo wy też sobie tak możecie zamagazynować te wszystkie rzeczy, jeżeli z nich nie korzystacie. Bo ja wam chcę pokazać po prostu jeszcze jedną funkcję. A wiecie, nie chcę tego nigdzie odkładać daleko, żeby było pod ręką. I teraz tak, pokażę wam, jak to jest, jak się to buduje. Możecie tego Ultrona zrobić, o, że jest coś takiego, coś takiego. I wtedy mamy tutaj jego nóżki. Te robo-jinxy, znaczy te robo-ramiona, ten działają w ten sposób, że przyczepiacie do tych, o, tutaj, pod tym, przyczepiacie części Ultrona.
Wtedy możecie tam tak się ten, możecie go zbudować. O, możecie po prostu o, tak, wcisnąć i wtedy to zbuduje jego tors. I jak już mamy tors, to ostatnia, el-, ostatni ważny element, czyli głowa. Tylko nie wiem, jak to tak troszkę... Czekajcie, może jak dam... O, dobra, musicie go dawać tutaj, na to pierwsze, bo jak dajecie na drugie, to ciężko jest włożyć tą, te części ciała różne. O, no jak już główka jest włożona, to Ultron już jest zbudowany. Też fajna, powiem wam, rzecz, fajna bardzo rzecz. Sobie Ultrona na razie zostawmy w spokoju, niech tam sobie siedzi i knuje swoje niecne plany. Okej. Dobra. I tutaj mamy kolejny pokój, kolejny taki element. Jest to po prostu taki, takie jakby pomieszczenie, gdzie jest przetrzymywane berło Lokiego. Od razu wam pokażę. Tak. Tak to wygląda. Możecie tym manewrować zarówno w prawo, jak i w lewo, bo może to być tak zasłonięte, albo możecie to tak przysunąć i tak po prostu zrobić, jakby taka analiza tego berła, pi, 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 no coś takiego. No i berło wygląda normalnie, ma taki niebieski kryształ. Tak wygląda. Ja już mam w sumie chyba dwa takie berła, bo jeszcze jedno takie berło było kiedyś z jakiegoś zestawu z Pharaon Questa. Nie wiem, czy kojarzycie jeszcze tą serię, bo to stare lata jeszcze były. Pharaon Quest. Jeszcze zapomniałem wspomnieć, że tutaj wszędzie są takie te elementy, dzięki którym ta wieża się może tak rozsuwać, prawda? I tak, teraz już przechodzimy na, osta- znaczy na takie ostatnie piętro oficjalne. Tutaj mamy taką, taki komputer główny, tutaj mamy napis Ultron Project, to też jest naklejka i tutaj takie dwa trójkąty, to też są jakieś tam takie naklejki i, te, i ten cały komputer możecie tak też o sobie tak zwinąć czy coś tam jak chcecie. Ja tutaj postawiłem Ironmana docelowo, bo no wiecie, on tam sobie coś hakuje, więc go tam na razie, znaczy coś tam programuje, więc na razie go sobie tak zostawmy. I główna taka najfajniejsza, znaczy nie wiem, czy najfajniejsza rzecz, ale te taras taki widokowy. Mamy tutaj dwa takie kielichy.
Przyjrzyjmy się już może temu z drugiej strony. To jest też takie fajne połączenie, że to można połączyć i wtedy to jest jakby jeden, jeden taki pokój. Tam sobie stoi, się, stoi Tony Stark, a tutaj sobie można na przykład wlecieć Thor. I to, ten kielich jest zwyczajny, ale tutaj, tutaj jest skrytka. I w tej skrytce możecie schować sobie różne rzeczy. Ja w tym przypadku schowałem sobie tutaj ten pistolet. Ten pistolet sobie schowałem. Czekajcie, wyjmę go czy nie? O, dobra, udało się. Taki tradycyjny, czy taki pistolet używany przez agentów tarczy, różnych takich innych kosmicznych tam rzeczy. I jeszcze tam włożyłem dwie, dwa takie niebieskie żetony, które tam były. O, czy takie dwa niebieskie, wiecie. I jeszcze jedna rzecz. Tutaj w tym, w tym pomieszczeniu jest identyczny pistolet. Zapomniałem wspomnieć. I jest on schowany. O tu. Tutaj jest przyczepiony ten pistolet do tego komputerka takiego. Tak wiecie, niepozornie, nie? Przejdźmy jeszcze na taras widokowy z tej strony. Tutaj mamy taki jakby takie rurki, które się zgina. No i można je oczywiście otworzyć i wtedy mamy taki... To się opiera wszystko na tym klocku i mamy wtedy system obronny. Czyli tutaj się z dwóch stron wysuwają takie, yy, można powiedzieć, takie, takie stat shootery, czyli takie strzela, no wiecie, takie miotacze. I możecie je sobie wtedy ustawić jakoś jak chcecie i one strzelają w tych intruzów w trzysta sześćdziesiąt stopni, jak tam chcecie. Dobra, schowam je na razie i bum, dobra. Jeszcze tu postawię Thora, niech tam sobie podziwia widoki na Nowy Jork, Manhattan. I też warto wspomnieć, że to bardzo ładnie się tak, właśnie to się tak, o, tutaj mamy taką listewkę i to jest tak zbudowane, że to się łączy, to jedno nachodzi na siebie, więc to fajnie wygląda. I od razu mówię, że te tutaj klocki, to to one tak nie były, prawda? Oryginalnie wieża wygląda tak, ja to położyłem, bo nie mam co z nimi zrobić, a to są po prostu, to jest amunicja zapasowa do tych wszystkich miotaczy i nie chcę, żeby się zgubiła i chcę, żeby była pod ręką. No i ostatni element, czyli tutaj mamy antenkę, taki klocek.
Tak, taki klocek. To się otwiera i wtedy tu, tu mamy takie, tu mamy takie działko jakby, o, które strzela, a tu wysuwa się jeszcze jedna rzecz, czyli taki dron obronny, który ma na skrzydłach naklejki. Tutaj jest naklejka, jeżeli widzicie, może kurczę, że się pojawiło, Stark Industries. O, chyba widać. I druga naklejka, taka śruba, coś takiego. I to też fajna rzecz, ma tutaj takie, o, to się tak wsuwa w ten system obronny, też tak ma takie karabinki, co strzela. Można go złożyć do pozycji obronnej i po prostu sobie wsunąć go. I wtedy to tak właśnie wygląda. No okej, to, to by było na tyle. Jeżeli recenzja się Wam podobała, pamiętajcie, żeby zostawić łapki, łapkę w górę, ponieważ mnie to bardzo motywuje do dalszej pracy. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Aron BlooTV, cześć!